Ejo, z tej strony Dexag, a to jest ponownie Dead by Daylight i tak się składa, że jest to, słuchajcie, 10. odcinek z DBD na kanale, więc jako że jest to taka okrągła liczba, no to myślę, że jest to najwyższy czas, aby zagrać sobie wreszcie twarzą tak naprawdę tej gry, jaką jest oczywiście Trapper. Przez wielu uznawany za najsłabszego mordulca w grze, przez to, że no jest to basically taki killer bez umiejętności, tak? Dysponuje tymi swoimi pułapkami. Ja już może dam tutaj gotowość, bo jest pora taka popołudniowa, także trochę może to zająć, zanim nam znajdzie meczyk. Kawka też oczywiście wlatuje, no ma te swoje pułapki. Ja, słuchajcie, zagrałem Trapperem dwie rundy wczoraj w przygotowaniach do tego filmu i były to dwa mecze skrajnie, jakby ze skrajnie różnymi wynikami, bo pierwszy przegrałem absolutnie, wszyscy mi uciekli, ale w drugim rozniosłem wszystkich i w tym drugim meczu właśnie bardzo ładnie wchodziły mi te pułapki, także ja coś sądzę, że słuchajcie, w tych pułapkach drzemie potencjał, tak? Tutaj fundamentalną sprawą jest to, ażeby po prostu dobrze sprytnie jakoś te pułapki porozstawiać. On i tak jakiegoś buffa dostał z tego, co tutaj sobie grałem, ten Trapper, bo może jednocześnie dwie pułapki nosić. Pamiętam, że kiedyś, jak nim grałem, <laughs> to jeszcze na PS4 z 6 lat temu tak naprawdę co najmniej, no to tylko jedną mógł pułapkę wtedy nosić. I nie wiem, całkiem dobre te dodatki ma, no i bardzo podobają mi się jego perki akurat. Tutaj wziąłem sobie te dwa najfajniejsze od Trappera właśnie. Także dobra, może wyjaśnimy sobie tutaj te perki nasze. Mamy Brutal Strength, zarąbisty perk, który powoduje, że po prostu niszczenie palet, niszczenie ścian i generatorów jest o 20% szybsze, tak? Następnie, co my tutaj mamy? Deer Stalker, który powoduje, że co 30 sekund nasza aura jest ujawniana surwowi, który ma najmniejszy czas jakby chase time, no, którego najmniej ścigaliśmy, tak? Na 3 sekundy. I kiedy on widzi naszą aurę, to my oczywiście w dwie strony to działa, również widzimy jego aurę. Mamy tutaj jeszcze Fire Up i to będzie zarąbiście tutaj działało z tym Brutal Strengthem. To jest taki build tak naprawdę na absolutnego roznosiciela silników tutaj, <laughs> nie wiem. No bo mamy Fire Up od Nightmare'a, które powoduje, że po prostu im więcej jest naprawionych genów, tym szybciej je niszczymy. I to nie tylko, bo tutaj do palet to też jest tutaj z tego, co widzę i tak dalej, więc tak naprawdę wraz z postępem gry coraz szybciej jeszcze będziemy niszczyli te wszystkie silniki i tak dalej. Znalazło nam gierkę, więc bardzo fajnie. No i mamy jeszcze Agitation, czyli również bardzo fajny perk od Trappera, który powoduje, że po prostu kiedy kogoś nosimy sobie na pleckach, to mamy 18 aż procent pośpiechu i zwiększony terror radius. Mamy jeszcze dodatki, które tutaj co szybciej rozkładamy pułapki i większy jest czas potrzebny, aby wydostać się z pułapki przez surwa i tutaj również... Nie, i to jest, żeby rozmontować pułapkę 50% dłużej.
No co, tu mamy jakieś punkciory, słuchajcie, i czekajcie, tylko czy my nie chcemy jakiejś może na jakąś mapę? Ale nie, ja bym bardziej wolał zagrać na jakimś Red Forest czy coś takiego, chyba nie mam takiego offeringa, niestety. Dobra. Dix, już nie zdążyłem. Nieważne, niech zostanie ten bonus. No i zobaczymy, jak to pyknie ta gierka. Tak naprawdę, no nie, mówię, grałem tylko dwa razy przed tym filmem, trapperem, więc też no wynik tego meczu może być bardzo różny. Też wszystko tak naprawdę zależy od tego, z kim będziemy grali, na jakiej mapie będziemy grali. Bo też, wiecie, są mapy lepsze lub gorsze pod daną postać, także no zobaczymy. Zobaczymy, ja jak mówię, fajnie by było jakieś Red Forest, Macmillan Estate może nawet. To by była chyba akurat mapa od tego trapera, co nie? To jest mapa od trapera? Nie wiem, ej, ja w końcu muszę poczytać sobie też trochę loru tak naprawdę tych postaci i tak dalej. Już jakiś czas temu chciałem tak bardziej zagłębić się w lore Dead by Daylight, a jakoś tak jak na razie tego nie zrobiłem. Ty szujo najgorsza! Kto wyszedł z gry? FDMX2, ty szujo najgorsza, dlaczego miałbyś wyjść? A może go wywaliło, nie wiem. No dobra, no co jeszcze raz szukamy, ale kurczę, 10 minut już mi się to nagrywa. No jak mówiłem, jest taka godzina, że trochę to może trwać, więc... Kurczę, no szkoda, dobra. Poczekam chwilę. Dobra, słuchajcie, nie jest źle, coś nam tu znalazło, nie czekam nawet tak długo, ale skoro mamy szansę, to wiecie co, a ja może wezmę coś. Jakiś inny ten offering. Niech będzie ta farma. Nie wiem, czy farma jest jakaś dobra na trapera, ale zobaczymy, przekonamy się. Tak, po to gramy w tą gierkę komputerową, żeby zdobywać wiedzę. Żeby się dobrze bawić, nie wiem. Niechaj tak będzie. Także gramy z naszym... Nie pamiętam w końcu, jak ja to nazwałem. Absolutny... Nie pamiętam, jak to nazwałem, ten build, ale od tej pory będzie się to nazywało absolutny masakrator silników. Niechaj tak będzie. Naprawdę masakrycznie szybko będziemy tutaj niszczyli te... Okej, laboratorium w Hawkins. To nie jest farma. To definitywnie nie jest farma. No ale cóż. Dobra, wiecie co? Tu mamy jakiegoś trapa. Zresetujmy go. Niechaj on tu sobie będzie. Utrudnijmy troszeczkę dojście do tego.
Sam się zablokowałem. Nie, dobra, to jest przejście. Więc nie jest źle. Porozstawiajmy jakiekolwiek pułapki. Na sam start, niechaj będzie cokolwiek. Okej. I ktoś tu jest. Także cześć. Pyk. Pięknie. Chodź, koleżko. Chodź. Najważniejsze jest, aby jak najszybciej tutaj kogoś, że tak powiem, wyeliminować. Znaczy wyeliminować. Ej, ty, bo ja mam szybkie... Mam Brutal Strength. No i to trochę straciłem czasu. Mam Brutal Strength, więc jak mamy paletę, to od razu ją niszczymy. Inaczej się nam nie opłaca. W momencie, gdy robimy to tak niesamowicie szybko, dobra. No i pyk. Wleciała nam tutaj fajna pułapka. Bardzo mi się to podoba. No dobra, start nie jest jakiś tutaj najgorszy. Co to była za latarka? Okej, utrudnijmy tutaj troszeczkę dojście do gościa. I coś się tutaj kręci. Hej. Co to są za latarki? Dobra, nie żebym narzekał. Ale Silver jedynka jak coś. Znaczy wiem, że to nie do końca, to nie są rangi, tak? To są grade'y. Ej, ale coś szybko im tutaj idzie. Zraszowali dość mocno w tym momencie te dwa silniki. Także to mi się średnio podoba. Hej! O nie, bo tego zdjęli. Bez sensu. Dobra, lecimy za tą. Okej, albo niekoniecznie. Bo jak to się złapałeś w pułapkę... Ej, dobra, zarąbiście. Wchodzą te pułapki. I to mi się podoba. Oj, koleżko. Dobra, no wieszamy tego gościa, bo on już ma drugie wieszenie, także jak najbardziej tutaj... Znaczy nie, no nie będziemy go tutaj jakoś tunelować teraz, tak? Cześć. Ja pierdzielę, co za gość! Ej, nie wierzę. Dobra, wieszamy cię. Sorry, ale ty jesteś do wyeliminowania, kolego! Dobra. Do wyeliminowania. Lekki tunneling tutaj wleciał, ale... No stary, jak dajesz mi takie opportunity, no to wypadałoby skorzystać, tak? Okej, zdjęli mi tutaj haka, ale mam Jak to się nazywał ten perk? No w każdym razie zdejmuję... Znaczy co? Nie zdejmuję, tylko szybciej zanoszę ich do tych haków, także... Nie mam pojęcia, co to miała być za zagrywka ze strony tej babki, ale okej. Niechaj i tak będzie. Okej, w ogóle zobaczmy, jak tutaj szybko niszczymy już tutaj te... Uuu, bardzo szybko. Bardzo szybko niszczymy te rzeczy. No mamy już dwa tokeny na tym Fire Up, to się nazywało? To od Nightmare'a? Tam kogoś widzę. To ten Deerstalker mój. Na dole, tak? Przy okazji zbierzmy pułapkę. Ale to czekajcie. U! Coś tam się dzieje. Z haka ją zdjęli. O kurwa. Ej, myślałem, że ona była zamknięta. Dobra, minus aura. Ale wiecie... Granie traperem bez wchodzenia we własne pułapki to nie jest prawdziwe granie traperem. Cokolwiek. To jest taka zasada. Co najmniej raz trzeba wleźć w swoją pułapkę. Także mamy to już z głowy. What the fuck? Oj, troszeczkę cię tu zlagowało. No cóż, unlucky. Dla mnie bardzo bueno. Okej, wieszamy. Ciebie gdziekolwiek wieszamy. No i co? Dobra, dajmy jakąś pułapkę. I weźmy, kurczę... Nie no, patrolujmy silniki przede wszystkim, bo dwa mają zrobione. Nie można im tutaj pozwolić, ażeby zrobili więcej. Tu jest coś robione. Tylko jak się tu cholera dostać? Ja pierdzielę, jak się tam wchodzi do góry. Dobra, nieważne. Idę do nich. Niech se robi tego gena, bo nie mam pojęcia, jak tam przejść. Najzwyczajniej w świecie. O, a ja nie mam pułapki. Cholera. Chciałem rozstawić. Dobra, czekajcie, nie, trzeba tam dostać się na górę. Gdzie tu się wchodzi tutaj? Musimy się... What? Ale tu nie ma przecież żadnego silnika na górze. Dobra, trochę się pogubiłem. Trochę się pogubiłem, nie do końca mi się... Tam jest coś na górze. Nie mam pojęcia, jak się dostać do tego silnika, nie? Autentycznie. To jest... Oh, fuck. Żebym nie wlazł znowu w własną pułapkę. To ktoś był, czy?
Autentycznie nie. Nie mam pojęcia, jak się dostać do nich. Okej, dobra, hej. Tutaj był, okej, dobra. I see. I see. Chodź, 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 chodź. Pyk, dobra. Uuu. Dobra, szybko, szybko. Niepotrzebnie może rozstawiałem już tego trapa. No dawaj. Cholera. Chodź, chodź, chodź. O dobra, zrąbałaś, zrąbałaś. Chodź, albo i nie. Fuck. Okej. Nieważne. Dawaj, zeskakuj. Dawaj, zeskakuj. Cholera. Dobra, patrzcie to. Patrzcie to. W mordę. Chodź. A ja pierdzielę. Dobra, za dużo czasu im tu trochę daję na robienie tych silników. Chodź, cholero, ty jedna. Nie, teraz to ją trzeba dorwać. Teraz to ją trzeba dorwać. Dobra, pyk. Dobrze, pułapkę teraz tam rozstawiłem, bo... No bo już nie miała jak tam się kręcić wokół tej palety, tak? Dobra, teraz szybko do jakiegokolwiek silnika. Tam było coś robione chyba. No to już było niepotrzebne. Dobra, pięknie. Pięknie, siedź w tym trapie, siedź w tym trapie, pyk. Okej. Niebezpiecznie, cholera. Nie podoba mi się to. Come on, jeszcze tu trzeba kogoś dorwać. Jeszcze tutaj wypadałoby kogoś dorwać. What? Co to są za dźwięki?
No hej. Nie ma, nie ma. Kurw. Dobra. Nie żyjesz. Za to nie żyjesz. Chodź tu do mnie. Cholera jedna. O, idealnie był trap. Także super. Rozstawmy, żeby nikt mi tu nie zajebał tą paletą. Ojojoj. Kuźwa, jak się wierci. Kurde, niebezpiecznie. Ej, teraz każdy wisiał po dwa razy. Sporo wiszania. Było. Wieszania. Whatever. Mogę pułapkę rozstawić. Troszeczkę zrąbawszy. Drugie wejście. Czy to jest raczej wyjście? Ja pierdzielę. Kurw! Chyba se jaja robicie. Dobra, spierdalaj z tą pułapką. Szybko, szybko, szybko gonimy ją. No właśnie, tu też trzeba uważać z tymi pułapkami. Można samego siebie wrąbać nieźle. Ucieknie mi. Aż ty cholero. Dobra, uciekaj. I okej. Dwóch nie żyje, dwóch uciekło. No dobra, mogło to wyjść lepiej. No ale coś tak sądzę, że też nie było najgorzej, słuchajcie. Jak na trapera jest okej. Bo generalnie podoba mi się ta postać. Naprawdę mi się podoba. Podoba mi się to, że tutaj naprawdę trzeba zaprezentować sobą pewnego skilla, tak? Żeby dobrze rozegrać tutaj po prostu. No, żeby dobrze zagrać tą postacią, tak? Także to mi się podoba. A, nie było źle, nie było źle. Mogło być lepiej, ale podobała mi się ta gra. Całkiem mi się podobała. Także na ten film to by było na tyle. Ja jeszcze bardzo chętnie zagrałbym sobie traperem kiedyś. Nie dzisiaj, bo za długo w tym momencie trwa szukanie meczy. Więc nie dzisiaj, nie teraz, nie w tym momencie. Ale jeszcze sobie nim zagramy. Chociaż następny film będzie raczej z tego Unknowna. Bo tak zapowiadałem, że tym skinem sobie zagramy. No dobra, więc na razie ode mnie to by było na tyle. Do zobaczenia w następnych. Na razie.